Siemanko mordeczko, kurwa, witam was.
Wyszedł was.
Witam konsumentów.
Nie ma nic do
Nie mam teamu, kurwa, ale walczę. Dobra, solo trzeba grać. Nie no, znowu to, o czym zapomniałem, kurwa. Nienawidzę tego grać, no kurwa, nie cierpię jej, nie?
Rampę skraca.
Co za gówno zajebane. Dostałem informację z góry, że musisz spierdalać. Wiem, że się wkurwiasz, nie chcesz tam iść, wolisz tu.
<laughs> Krótko cię ta psina trzyma, kurwa, dobrze, mocyk. Nie będziesz sobie pozwalał. Jedziesz tam z nim, kurwa. Bierz go! Hama.
To można grać z ziomkiem? Wieloosobowa gra sieciowa. Ty, może kupimy Fishing Simulator i na ryby pójdziemy, kurwa. Zajebiście, kurwa, ja bym poszedł.
Ja, ty, Tomek, to
Pa, Tumowski pisze, wchodzicie na jeden serwer i łowicie na jednym łowisku. Ja pierdolę, jaki sztos. To będzie najlepsza gra do tej pory. Ej, Exus, Ultimate Fishing Simulator, kupuj, kurwa, i jutro łowimy ryby.
Będę ryby łowił, kurwa.
Zajebiście będzie.
Pago knut jebać innocenta.
Co tu się odpierdala?
O, to ciekawe.
Mi wysadzili. Spalili. Mogą do kurnika, znaczy do węta.
O, flash pass dacie? Please. Pa.
Czysto.
Ten kurwa koncaty to ma jakiś dzień życia, chuj jebany, no.
Jeden ram.
W sensie nie mam nic do niego, ale wkurwia mnie, no non stop mnie zabija. Męczy mnie od początku streama, kurwa.
Ktoś siedzi z bombą.
Pierdolony. To wejdź na PC może, kurwa.
Nie, ja nie lubię wyzywać graczy. Ja jestem...
To nie wyzywaj.
Ja jestem nie, bo ja nie lubię być wyzywany.
To you know, to fuck you, kurwa.
Dobra, nałóżmy to, kurwa.
Jak w robocie.
Co ty nakładasz, kurwa, na środku stoi.
Wow!
Co robi, zobacz, ty!
Ja tak robiłem też.
Nie blokuj!
Zaskoczy teraz, zaskoczy!
Nie blokuj! Nie, czekaj! Nie blokuj gracza!
Patrz, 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 patrz!
Dwoma rękami złap!
Ej, patrz! O, zaskoczył!
Jest!
Fajna mapa, mi się podoba ta gra.
Zajebiste, kurwa!
Powiedział, że go raziło. To znaczy, że zombie. Co ty robisz?
Co on zrobił? Co wy kurwa zrobiliście?
Dobra, ty.
Ten myślał, że się zamieniał.
O kurwa, kolejny chyba play do kolekcji.
To było piękne, kurwa.
Chyba. Ej, ja na misji jestem.
Jak ta misja?
Zamienił się!
Ej!
O,
Darko ryba!
Nie, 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 to nie ja.
Macie anty...
To Tomek. Ja świecę latarką.
Nie ma mocka, Mocek, Mocek.
Ja świecę latarką. Mocek jest zabity, Tomek jest kurwa tym fiutem. Zamknij pizdę kurwa Tomek, bo ci teraz wypierdolę. Jeszcze raz kurwa coś powiesz.
Mocek się znowu zamienił.
O.
Pomóżcie mi no.
No, <laughs> fajnie, odjebałeś Mocka.
150 kg.
1,70 m.
Rozbił biodro. A, ty masz 1,76 m.
Kurwa, dasz, jakbym musiał zrobić taką kurwa pozycję, żeby się podrapać po bydlaku, to kurwa musiałby sięgać ziemi. I właśnie drapę się po bydlaku.
Cześć, Evron, a to... Cześć, witajcie z tej strony Evron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a i ostatni odcinek z siódmego sezonu.
Zdążyłem łapkę w dół dać. Siemanko mordeczko, kurwa, witam was w moim zajebistym pikemie. Dzisiaj będziemy sprawiać tak, kurwa, zajebiście, robić filmik, że Astralis wygra, a inni to cioty.